Poranek wielkanocny wszystko poprzemieniał. Nie ma więcej cmentarza, grobu i kamienia. Świat stał się samym światłem i wprost w okna świeci. Skacze złotym zajączkiem w dobre ręce dzieci. Dawną drogą bolesną kroczy Weronika. W chuście dzwon wielkanocny ćwięczy jak muzyka. Cernejczyk z radością na nowy krzyż czeka. Pierwszy papież ukradkiem sprawdza źródła wiary. Wbiegł do grobu i cudów w zachwycie docieka. Dobry łotr mówi pacierz i niesie ze łzami baranka z chorągiewką, z jasnymi oczami. Magdalena przyjmuje świąteczne życzenia. Święty Jan pisać zaczął, już drży ze wzruszenia.
I wszyscy w Ewangelii ludzie zapomnieli, o których nic nie głoszą z ambony kapłani. Kramolą się jak niegdyś pasterze z królami. W poranek wielkanocny stukają sercami. W ogrodzie matka czuwa na oliwnych zboczach milcząca, uśmiechnięta, z wielkim piątkiem w oczach. Każdy z nas potrzebuje zmartwychwstania w swoim życiu. Zmartwychwstania do dobra, do radości, do pracy, do przebaczenia. Chrystus zmartwychwstał pierwszy, pokonał śmierć.
Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go.
Jesteś królem, jesteś królem, Królem jest Bóg. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go.
Nasz stół wielkanocny, haftowany w kwiaty, w borówkowej zieleni listeczków skrzydlatych. Lukrowana baba rozpycha się na nim, a przy babie mazurek w owoce przybrany.
Wielkanoc, Wielkanoc, wielka radość w sercu, gdy stąpasz po świata kwitnącym kobiercu. Na stole pisanki pięknie malowane, wśród zieleni trawy cukrowy baranek, w bazie wazoniku ciasta i wędliny. Wielkanoc i wielkie spotkanie rodziny.
Alleluja, miłość Twa, jak blask słońca nad nami wciąż trwa. Alleluja, niech biją dziś dzwony, niech wielbi Cię cały świat. Alleluja.
Alleluja, nuci świat. Alleluja, miłości to znak. Alleluja, niech miłość nad nami złotymi strunami gra. Alleluja.
Ten poranek wielkanocny, tak słoneczny i radosny, w każdej wiosce dzwony biją, obwieszczając wieść przemiłą. Chrystus w nocy powstał z grobu, krzyczą wszyscy wśród narodu. Wreszcie przyszło nam zbawienie, grzechu z raju odkupienie. Niech zmartwychwstały Jezus umocni nas w świętości, miłością i nadzieją wypełni nasze serca.
Niech utwierdza naszą wiarę w zwycięstwo dobra nad złem, życia nad śmiercią i miłości nad nienawiścią. Oby w naszych sercach zawsze było widać blask nadziei zmartwychwstałego.